Cześć, tutaj Natalia, a Ty słuchasz podcastu Angielski w piosenkach. W każdym odcinku tłumaczę tekst jednej piosenki, a Ty możesz uczyć się ze swoich ulubionych przebojów. Będę czytać wers w oryginale, tłumaczyć go i dodawać swój komentarz. Na końcu czekają na Ciebie ćwiczenia. Czy są tu fani Władcy Pierścieni? Ja tak ogólnie średnio przepadam za fantastyką, ale trzeba żyć pod kamieniem, żeby nie słyszeć o tej serii. Książek nie czytałam, filmy widziałam chyba wszystkie, nawet na tym filmie o Hobbicie też byłam w kinie. Ed Sheeran napisał I See Fire do filmu The Hobbit: The Desolation of Smaug. Polski tytuł to Hobbit: Pustkowie Smauga i to tłumaczenie jest bardzo dobre. Tym razem coś się udało. To nie jest tak, że wszystkie angielskie tytuły filmów dostają jakieś dziwne i niepasujące tłumaczenia. Desolation to zniszczenie, pustka, wyludnienie. Więc wszystko się zgadza. Z tego, co doczytałam, Smaug czyta się właśnie Smaug, co jest bardzo nieangielskie, a bardzo germańskie. AU zawsze po angielsku czytamy O, a sama końcówka AUG jest powszechna właśnie dla języka niemieckiego. Tolkien był ogólnie kozakiem, jeśli chodzi o języki. Tak, Tolkien poprawnie wymawia się przez i, Tolkien. Z takich ciekawszych języków, bo hiszpański czy grecki to taka oczywistość w jego przypadku, to znał też łacinę, średnioangielski, staroangielski, fiński, gocki, staronordyjski, walijski i średniowieczny walijski. Tak, i też na potrzeby swoich książek stworzył nie jeden, a kilka języków. Można tylko pozazdrościć. Możesz wziąć coś sobie do pisania, usiąść wygodnie i zaczynamy. Oh, misty eye of the mountain below. O, mgliste oko góry poniżej. Misty to mglisty. Jaka więc jest różnica między misty a foggy? Foggy to bardziej mgliście, kiedy widzimy na krótszy dystans. Jak widać dalej, to wtedy jest misty. W końcu Anglia to kraj deszczu i mgły. Dalej. Keep careful watch of my brothers' souls. Strzeż uważnie dusz moich braci. And should the sky be filled with fire and smoke. A jeśli niebo wypełni się ogniem i dymem. Keep watching over Durin's sons. Czuwaj nad synami Durina. Wybrałam tę piosenkę, bo po pierwsze jest z filmu, a jesteśmy w letniej serii filmowej, a po drugie ze względu właśnie na tę konstrukcję. Tutaj should nie znaczy powinno się, a zastępuje if, jeśli.
Jeśli, kiedy niebo wypełni się ogniem i dymem i tak dalej. Should najczęściej zobaczymy w pierwszym trybie warunkowym i wersja z should jest mniej popularna i mniej stosowana na co dzień, ponieważ brzmi trochę wyniośle, staroświecko, bardziej formalnie, ale jeśli akurat tak chcemy brzmieć, albo ktoś tak do nas mówi, to już wiemy też, jaki ma do nas stosunek. Więc tutaj should zastępuje if w pierwszym zdaniu warunkowym. Dalej. If this is to end in fire. Jeśli to ma się skończyć w ogniu. Then we should all burn together. Zatem wszyscy powinniśmy spłonąć razem. Watch the flames climb high into the night. Patrzeć, jak płomienie wspinają się wysoko w noc. Calling out father. Wołając ojca. Call out. Wołać kogoś. Stand by and we will. Stań z boku, a my będziemy. Watch the flames burn a burn on. Patrzeć, jak płomienie płoną na kasztanowo. On the mountainside. Na stronie gór. Auburn, bardzo ładne słowo. Auburn to kasztanowy, najczęściej w odniesieniu do koloru włosów. Dalej. Desolation comes upon the sky. Na niebie nadciąga spustoszenie. And if we should die tonight. A jeśli umrzemy dzisiaj, then we should all die together. Zatem wszyscy powinniśmy umrzeć razem. Raise a glass of wine for the last time. Podnieś kieliszek wina po raz ostatni. Raise, wznosić, podnosić. Now I see fire inside the mountain. Teraz widzę ogień wewnątrz góry. And I see fire burning the trees. I widzę ogień palący drzewa. And I see fire hollowing souls. I widzę ogień zżerający duszę. Hollow to wydrążać albo zapadać się. Na przykład możemy tak powiedzieć o policzkach, ziemi. Może to też być dziurka albo pustka.
Dalej. And I see fire, blood in the breeze. I widzę ogień, krew na wietrze. Breeze to wiaterek, ale też sprzeczka. And I hope that you remember me. I mam nadzieję, że mnie pamiętasz. Chciałabym zwrócić uwagę na wymowę słowa fire w piosence. Nie ma tutaj zbyt dużej niespodzianki. W brytyjskiej wersji angielskiego powiemy fire, bez R, a w piosence Ed śpiewa coś jakby fire, fire. To brzmi, jakby nie wymawiał ostatniej głoski i w sumie tak jest. Nie pasowałoby to do melodii. Możecie sobie spróbować zaśpiewać. Ja spróbowałam i nie, nie pasuje. A ten ostatni dźwięk schwa, czyli to e, fire, e, jest na tyle mało istotny, że go pominął i wszystko pasuje i wszystko jest ok. Dalej. Oh, should my people fall? Jeśli moi ludzie upadną, then surely I'll do the same. Wtedy z pewnością zrobię to samo. Surely, na pewno, z pewnością. Confined in mountain halls. Zamknięci w górskich grotach. Confine to zamknąć, ograniczyć, więc confined to zamknięty. We got too close to the flame. Zbyt blisko zbliżyliśmy się do płomienia. Flame, płomień. And if the night is burning, a jeśli noc zapłonie, I will cover my eyes. Zakryję oczy. Cover, przykryć, zasłonić, jak tutaj na przykład oczy. For if the dark returns, bo jeśli ciemność powróci, then my brothers will die. Wtedy moi bracia zginą. And as the sky is falling down, i gdy niebo spada, it crashed into this lonely town. Rozbiło się o to samotne miasto. And with that shadow upon the ground, i z tym cieniem na ziemi, I hear my people screaming out. Słyszę, jak moi ludzie krzyczą. To już koniec tekstu. Podmiotem lirycznym tutaj jest krasnolud, który zdaje sobie sprawę, jak niebezpieczne może być spotkanie ze Smaugiem, ognistym smokiem. Wie, że wszyscy mogą zginąć, więc jedyne, co mu teraz zostaje, to pobiesiadować i liczyć na to, że pamięć o nim nie zginie. Powtórzmy sobie najważniejsze rzeczy. Powtórz słowa i wyrażenia w języku angielskim i polskim. Misty eyes.
Zamglone oczy. Be filled with something. Być przepełnionym czymś. Call out. Wołać. Should you have any question, feel free to contact me. W razie jakichkolwiek pytań, proszę o kontakt. Auburn. Kolor kasztanowy. Hollow. Wydrążać, zapadać się. Breeze. Wiaterek, sprzeczka. Confine. Zamknąć, ograniczyć. Jeśli chcesz przećwiczyć słówka z tej piosenki, a trochę tego jest, zostań subskrybentem na Spotify i wesprzyj rozwój tego kanału. Dostaniesz dodatkowy odcinek podcastu plus fiszki, listę słówek i link do ćwiczeń online, a przy okazji wesprzesz rozwój tego kanału. Ze subskrypcji można zrezygnować w dowolnym momencie, ale nauka z dodatkowymi materiałami jest zdecydowanie bardziej skuteczna i bardziej motywuje. Szczegóły są w opisie. Dziękuję też wszystkim wspierającym. Ćwiczenie pierwsze. Powtórz słowa i wyrażenia po angielsku. Misty eyes. Be filled with something. Call out. Should you have any question, feel free to contact me. Auburn. Hollow. Breeze. Confine. Ćwiczenie drugie. Przetłumacz słowa i wyrażenia na język angielski. Zamglone oczy. Misty eyes. Zamknąć, ograniczyć. Confine.
Wołać. Call out. Być przepełnionym czymś. Be filled with something. Wiaterek, sprzeczka. Breeze. W razie jakichkolwiek pytań proszę o kontakt. Should you have any question, feel free to contact me. Kolor kasztanowy. Auburn. Wydrążać, zapadać się. Hollow. Dziękuję za wysłuchanie. Bardzo się cieszę, że tu ze mną jesteś. Jeśli lubisz uczyć się z piosenek, to możesz ten podcast polubić, obserwować lub zostawić komentarz. Jest to dla mnie znak, że moja praca Ci się podoba. Zajrzyj też do dodatkowych materiałów. Odcinki pojawiają się w każdą niedzielę. Zapraszam na mojego Instagrama kuchnia.angielskiego, gdzie możesz przesyłać swoje propozycje piosenek. Pamiętaj, żeby uczyć się regularnie i do usłyszenia. Cześć!